Kochani, wracam z radia, jeszcze zagrzewałam nawet tych, którzy nie wierzą, tych, którzy wierzą, tych, którzy jeszcze śpią. Zapraszałam dzisiaj na wielki, wspaniały marsz Obudź się Polsko. Bardzo wam serdecznie dziękuję, że jesteście, że już jesteście tak wcześnie, że za chwilę pójdziemy na koncert patriotyczny, który wprowadzi nas w ten właściwy nastrój, w nastrój, który też pokazały ostatnie dni. Musimy dzisiaj budzić obywateli. pięćdziesiąt dwa procent obywateli nie idzie do wyborów. My chcemy ich serdecznie obudzić. Decydujcie o sprawach naszego kraju. Nie może być tak, że garstka decyduje o tym, czego tak naprawdę większość nie chce. Bo teraz odpowiedzmy sobie na pytanie. Najpierw zacznijmy od fundamentów, od korzeni. A te są bardzo ważne, bo jeśli na tym budujemy, a fundament jest słaby, to cały dom się po prostu przewróci. Czy chcemy, żeby nasze dzieci uczyły się historii tylko do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego i opuszczały szkołę w wieku szesnastu lat, nie wiedząc, jaki był wspaniały okres międzywojenny, jak wstawaliśmy z kolan, po zaborach, jak budowaliśmy piękną, wspaniałą Polskę, którą do dzisiaj czasami e, e, akcenty, elementy tego budowania z okresu międzywojennego możemy podziwiać. Zatem, kochani, czy chcemy, żeby nasze dziecko, które w wieku szesnastu lat kończy gimnazjum, nie mogło się w polskiej szkole dowiedzieć, jaki był piękny wkład Ojca Świętego w obalenie komunizmu, jak był w ogóle wkład w świat nie tylko chrześcijański, ale i generalnie w rozwój naszej ludzkości. Czy chcemy, żeby nasze dzieci, które kończą szesnaście lat, nie mogły dowiedzieć się w polskiej szkole, bo tego chce dzisiaj polska władza, dlaczego zabito księdza Jerzego Popiełuszki, wielkiego kapelana ludzi pracy, ludzi Solidarności? Czy chcemy tego? Nie, nie chcemy. Odpowiedzmy jasno, że tego nie chcemy. I tu władzy mówimy dokładnie nie, bo to jest nasz fundament, bo jeśli będą podcinać korzenie naszym młodym obywatelom, to dalej już łatwiej nimi manipulować. I po to tu dzisiaj jesteśmy w tej sferze, jak to dzisiaj nasi przeciwnicy powiedzieli, w tej sferze niby ideologicznej. A to są nasze podstawy, to są nasze korzenie. I po co tu jeszcze dzisiaj jesteśmy? Dlatego, jak pięknie mówi Solidarność, prostym, otwartym, bardzo spokojnym językiem, bo chcemy dialogu. Nie może być tak, jak było przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, że władza najlepiej wie, co jest dla nas najlepsze, bo nie ma tego dialogu, nie ma go w polskim Sejmie, nie ma tego dialogu w Komisji Trójstronnej, nie ma tego dialogu wszędzie tam, gdzie on powinien być, bo nie szanuje się dzisiaj Polaków, tych Polaków z Polski powiatowej. Polska Nie kończy się na tabliczce Warszawa. Dalej mamy kraj, który myśli, rozumie i chce tego, abyśmy byli wysłuchani, aby władza nas wysłuchała i aby wzięła to przede wszystkim pod uwagę, bo tego dzisiaj nie ma.